Sprytna, mała grzechotka do trudno dostępnych miejsc. Oczywiście ma zmianę kierunku dokręcania, odkręcanie. Grzechotka oryginalnie jest stworzona na bity, tak jak do wkrętarki. Wkładamy, ustawiamy sobie stronę i odkręcamy, zmieniamy i dokręcamy. Ale ja sobie biorę też taką przejściówkę od wkrętarki na bity i zakładamy sobie nasadki na 1/4. I też możemy odkręcać. Grzechotka może nie jest często używana, ale nieraz bardzo ułatwia pracę, jak jest gdzieś trudno dostępne miejsce. Myślę, że fajne urządzenie.